Uh, how, how is life good doing? Uh, good, good in life? Good? Good day? Having, having good day?
Open door.
Ale to jest pierdolony ten nowy Yoru, no. Po tym buffie zajebiście się gra.
One out, one break.
Został jeden wróg.
Ale ten Yoru dojebany, no, nowe flesze. Bez szans, bez szans przeciwnicy.
Smoke off? Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Can you drone elbow?
Nice, nice, nice. Aj, plecy, plecy, plecy.
One horse.
Został jeden wróg.
Nice stun.
One here, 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 here.
Backside, backside, backside.
Dash, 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 yellow, yes, yellow.
He's flashed.
Nice.
Nice.
I'm ulting with. Yeah, they coming here, here, here. A on umarł! Od czego?
Widzę wroga na środku.
One B.
No kurwa, ja daję flesza, obracam się, a ten umiera.
Został jeden wróg.
You're right.
A, i on tam przebiegł do prawej gdzieś mocno tam.
Yep, chamber.
Został jeden wróg.
Last main, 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 main.
Main, main, out, out.
Main, main.
forty. He didn't play.
Ej, ej.
Uh, take control backside, please.
Yeah, I will T P backside with flash.
One back.
Czy ja mówiłem wam kiedyś
We need to go side now.
Ograniczam ich wizję.
o tym, że nienawidzę Chambera?
Wall down, by the way. Yeah, nah.
Spike.
Mid. Nice, drużyno!
Huge flash, huge flash.
Check behind one. Jet. One more. One.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Bridge and double door.
Wall going off, guys.
Nie, no ten Panda jest jakiś popsuty, jeżeli chodzi o full auto.
They both. One's breaks close, close. He's opping. Nice.
One thirty-two right.
Został jeden wróg.
Mid, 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 mid.
Ulti's over.
Nice.
Nice.
Został jeden gracz.
Behind me, behind me.
Nie. Dobra, nice bro, G G.
Oh my God, good job. G G.
Atakujący wygrywają.
That's timing. Holy.
You coming out? Go, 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 go. three to one we go. three to one, three to one, okay?
Two seconds, one second, can you shut the fuck up?
Został jeden gracz.
I wait flash.
Został jeden wróg.
Troje załatwi. Nikt inny nie mógł się tym zająć.
Musiałem do połowy dodefować, żeby zdążyć.
Spike podłożony.
Mam tylko jedno ammo.
Excuse-moi.
Gdzie to kurwa oddało?
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Aj, huka. Kurde.
Bawię się aż za dobrze.
Dobra.
Został jeden wróg.
O, lubię to!
Ostatni gdzie?
Teleport gotowy.
Na mnie jest gdzieś.
Nie wiem.
Na mnie, na mnie flasha mi dał.
Jakiego ty masz sensa teraz?
czterysta osiemdziesiąt sześć na czterysta D P I.
czterysta?
Tak, osiemset D P I, sorry.
He's wanna weapon. Take weapon.
Ty, ja ten flash to kurwa jak w Matrixie jakoś.
To ich najlepszy agent?
Ty, czekajcie chwilę, jakąś pakę dostałem. Czekajcie.
Został jeden gracz. Spike podłożony.
Pa, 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 pa. To jest mój adres, czy mi nie pokazałby przez przypadek.
Doskonale.
O! Teraz, co jest w tej paczce? Opening. Ty, pa, plakat, plakat jakiś.
Right? Chamber thinking.
Plakat. A, czekajcie, plakat, dobra, pierwsza część otworzona, zaraz otworzymy resztę.
What are you doing, Reyna?
Pre.
Coś na A.
Został jeden wróg.
Nice.
Ale mi ten, ale mnie skasił.
Został jeden gracz.
Dobra, co jest w tej paczce jeszcze? Ty, stary!
Spike podłożony.
Dostałem siatkę z Valoranta.
Oślepienie.
Na zakupy, na zakupy,
Jak siatkę.
Leci jastrząb.
normalnie. Pa, tak, pa. Jakie dojebane, kurwa.
Pokaż to na kamerce jeszcze raz.
Pierdolone, siata.
Co współpracę z Lidlem mają?
Zbliżył się tutaj.
Obrus?
Nawet na krok.
Nie, to koszulka chyba. Nie, co to jest? To jest koszulka. Ty, fajna, co? O, pa, ryba, ryba, patrz, ryba.
Uh, A, A, A. Help me.
Ryba, ryba.
Wiesz, że już runda się zaczęła?
Mała gitara. Zajebiste. Nie wiem, i mapa Pedla. Fajne. Yo, Sky, can you hold this for me?
Tutaj.
I want to take this position and watch hookah.
Ach, znaleźli moją pułapkę.
No daj, znowu daj mi heada.
Long, long, kurwa i hookah, hookah, B, it's B, it's B. Mogłem się tepnąć, no ale trochę spanikowałem wtedy, nie wiedziałem, co się dzieje.
Chodź, chodź, ja ci dam flesza. Aha, ty masz pompę.
No, kampię tu.
Powinno. Teleport gotowy.
To jest, to będzie A.
Dobra, idź, idź, ja zostanę tu.
Jest w sajdzie, w sajdzie!
Za wolno.
No nie, no i od razu heada mi sprzedaje, nie? Radiant. One T P two behind. Co? Da, to będzie ważna, ważna bardzo runda teraz.
Dzieli nas odrobina wysiłku.
Trzeba jakoś przykutasić mocno w tej rundzie.
Oh, nice flash, nice flash.
Leży na A.
Do widzenia.
Dobra. To było bardzo ciężkie entry, ale wyszło. Can you heal Sky?
Nie wydaje mi się.
Lecę B, lecę B.
Dobra. Jest plecy, plecy, jest plecy, jest plecy, jest.
Znaleźli moją pułapkę.
Uważaj.
Gotowe.
I long czterdzieści minus.
Nice try.
Aj, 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 było tak bliżej.
czterdzieści minus, no.
Nice.
Po poszedłem na pika, żeby go zabić, ale no, nie strzeliłem heada. Go all back, I will stay here.
Can you come here?
Yeah, go all. Idź, go, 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 go. I will stay here.
Wait, my dog. Wait, my dog.
Dobra. Dobra, ale ziglowałem. I nice, nice. You see, we can really win this. We just won the eco round without the weapons. Let's go. Actually, we can do the... Oh, oh, they have eco. Don't do the same. Just play default. Don't give them weapons. And watch out for picks. Kurwa, zostaw mnie. No nie, no z takiego dystansu na dwa hity? Z kurwa gówna takiego małego za dwieście dolarów?
Can you heal?
Też to jest duba, nie umieraj.
Don't peek. I'm low.
Zagrajcie dwójkowo, zróbcie crossfire jakiś. Nice, pięknie.
Nice.
Nice. Dobra, nice, nice, nice. Maybe we can contest long, like four guys long, because Skye somewhere flashes and go aggressive. So just go like, I will try to kill her with operator. Mamy. Chujowe pozycje mamy.
Moment. Side, side.
Long, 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 long hookah.
Dost nie, nie dostał hita? Kurwa,
Nice try.
Co tam Sky zrobiła?
takiego... Takiego flika dałem.
A Sky mogła użyć ulta na początku rundy, kurwa.
Come B, come B, B is better for us. We are better at B. Yeah, we can go aggressive with your ultimate. We can try B again, we can try.
Bro, I have operator. Can you?
Maybe we contest hook and after this you ult, okay? Mamy bomby. No i chuj. I po ulcie.
Minus forty.
No i... Czemu on się wypierdolił pierwszy z tym ultem?
Spike leży na B.
Nice try, nice try.
Obrońcy wygrywają.
Szkoda, no. Mam Instagrama, no. Mam. Seny trzy jeden podłoga. Elbow one.
I'm smoking city.
No nie, i tak mnie to zgarnęło! Mimo że tak w rogu ten wybuchło. Pięknie. Moja drużyna kieruje. Może nie robię jakichś dużo fragów, ale robię mega dużo przestrzeni.
You woman, please. Uh,
Naprawdę, naprawdę. Wydaje mi się, że jako, że mimo że mam trzy osiem, to wydaje mi się, że jestem
what?
What?
praktycznie najważniejszą
Say this? Sky?
Yeah. Oh my
częścią tej
Sky?
god, Sky.
drużyny w, o,
Report.
Mis me.
obecnie. Naprawdę.
Yeah, yeah, misogyny.
Widzicie, ile przestrzeni, kurwa? Dwa fragi raise dzięki mnie. Pa, trzy, kurwa.
You hit the wall.
E, side one, more one here, somewhere. Jak przegramy tą rundę, to jest lo los match. A jak wygramy, to jest win.
Yeah, this is me.
Real one?
Dobra, jak mam mało fragów, to wa a odważnego pika trzeba pierdolnąć.
No, the other guy who
Nie ma co się bać. Odważnego pika, zaskoczyć ich. Oni myślą, że jak mam tyle fragów, to ja w ogóle nic nie zrobię.
Man.
Mówiłem? Zawsze jak macie mało fragów i nie czujecie się, to warto jakiegoś turbo agresywnego place'a zrobić. Takiego, co ziomek się w ogóle nie spodziewa, nie?
Git.
Nice Jett. You, oh, yeah.
Chciałem wejść w teleport, chciałem wejść w teleport i nie trafiłem. Nie trafiłem. O ścianę się odbiłem.
Oh, hello guys.
A nie mówcie, że drugiego rankeda też przepierdolę jedenaście trzynaście.
Fuck.
Side.
A, za mną! Za mną? Za mną? Nice, nice. A. Tutaj?
How many still there? Black box, black box.
Nice, bro. Let's go. Co wolicie w ogóle ogólnie? Fantoma czy Vandala? Co wolicie grać?
Guys, why you're peeking?
Ja pierdolę. Boże, ale przykre rankedy dzisiaj.
Atakujący wygrywają.
Chambers half.
Został jeden.
Nice try.
Dobra.
Został jeden.
Ty, ale ty, to co za prefire, kurwa, no co jest? Co jest, kurwa? Wygraliśmy? Nice, good job. Ty, ten chuj stawia za sobą spray, żeby było go mniej widać. Ty! Co jest? Jakie oszustwo? Dlaczego, dlaczego tak można? Dlaczego tak można? Za gra, kurwa, dla... Pojebane, ja go nie widziałem. No nie widziałem, jak był żółty spray. A, to była głowa.
Znowu wygrywam.
Nie ogarnąłem, że to głowa była.
Został jeden gracz.
G G, no. Lepsi byli, lepsi byli.